Marek Rybiec, prezes iWealth Management w Analizy Player. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Specjalista od pustyń, o czym pewnie wiele osób, które widzą ten materiał, wie. No to teraz tak, czy polski rynek za 3 lata, rynek inwestycyjny, rynek funduszy inwestycyjnych to będzie pustynia czy oaza za sprawą wprowadzenia MiFID-u drugiego, za sprawą wszystkich zmian związanych z wynagradzaniem w dystrybucji jednostek funduszy inwestycyjnych?
Biorąc pod uwagę potencjał, jaki na dzień dzisiejszy mamy w depozytach i w oszczędnościach Polaków, to może być oaza. Ale jeżeli nie, tak, bo jest zdecydowanie jest gdzie rosnąć.
Bo jest gdzie rosnąć, tak?
Natomiast jeżeli nie wprowadzimy MiFID-u bardziej pragmatycznie niż to zostało zrobione, to może być pustynia.
A zakłada pan, że można to cofnąć? Można cofnąć bieg historii?
Znaczy na dzień dzisiejszy to nie chodzi tak, nikt nie dyskutuje z tym, co zostało wprowadzone, jeżeli chodzi o literalne zapisy. Chodzi o interpretację tego wszystkiego. Tak naprawdę zakładam, że rozmawiamy nie o ustawie, a bardziej o tych wytycznych, które KNF zaproponował 21 grudnia.
Grudzień, wytyczne KNF-u, tak.
Tak, dlatego mówimy o interpretacji.
Mhm. Czyli powiedzmy, te wytyczne, które pokazują, że właściwie na sprzedaży jednostek uczestnictwa to można zarobić raz, wtedy kiedy się sprzedaje, tak?
Tak, tak, tak.
A potem już,
Nie biorąc pod uwagę, że w Polsce ten model przez lata wyglądał inaczej, czyli tak naprawdę bardzo rzadko korzystano z opłaty manipulacyjnej, natomiast klient był przyzwyczajony do tego i dystrybutorzy również mieli tak zbudowany model biznesowy, że wynagradzano dystrybutorów na bazie opłaty za zarządzanie.
znaczy z opłaty za zarządzanie dystrybutor dostawał ten kickback, tak?
Tak, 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 ale
Ale ja idę, naprawdę założę się, że większość klientów kompletnie nie wiedziało o tym, jak to funkcjonuje.
nie, myślę, już MiFID 1 miał na celu, że tak powiem, pokazanie tych kosztów, więc
No, miał na celu, ale wiadomo, jak z tymi regulacjami jest. To nie do końca wpływa na świadomość tego, kto potem inwestuje, jest zwykłym klientem.
tak, ale spójrzmy na to w ten sposób. MiFID 2 podnosi tylko transparentność funduszy, w związku z czym myślę, że nie będzie problemu z tym, że klient nie będzie tego widział. Wszyscy za chwilę będą widzieli w 100% wszystkie koszty. Ale w kwestii rozwoju rynku można spojrzeć na to, jak zrobiły to inne państwa europejskie. Podobne do Polski, czyli takie, gdzie system był oparty na dystrybucji przez banki. Niemcy, Włochy, Francja. One nie zdecydowały się na rygorystyczne rozwiązanie kwestii zachęt. Jakby podejście było pragmatyczne, czyli zwiększmy transparentność dla klienta, bo to jest bardzo ważne. Nikomu nie zależy na tym, żeby klient nie wiedział, ile to kosztuje. Chodzi o to, żeby ta świadomość była, ale jednocześnie dbajmy o tego klienta, czyli niech będzie ta obsługa i niech dystrybutor za tą obsługę będzie wynagradzany. Więc jakby dążę do tego, że KNF powinien razem z rynkiem wypracować rozwiązanie, na bazie którego dystrybutorzy nadal będą mogli być wynagradzani od aktywów. To może być zgodnie z literą MiFID-u bezpośrednio jakby za wiedzą klienta i od aktywów klienta, niekoniecznie od strony TFI, Ale model operacyjny powinien być taki jak wcześniej.
Czyli żeby klient dostawał informacje, ale żeby rzeczywiście dystrybutor...
Żeby klient to tak rozliczał to z aktywów.
Ale dlaczego? Jaki jest argument za tym, żeby dystrybutor dalej po sprzedaży tych jednostek uczestnictwa dalej miał czerpać z tego korzyści?
Cały czas jako rynek jesteśmy daleko za Europą. No jakieś powody tego są. Teraz wprowadzamy kolejne utrudnienie i jakby powodujemy, że ten rynek jest mniej atrakcyjny niż za granicą. Klient do tego modelu, o którym mówimy, po prostu najzwyczajniej w świecie jest przyzwyczajony. Jak były zrobione badania, czy w Polsce TNS OBOP, czy za granicą Niemcy, Francja, klient wybiera, klient woli taką formę wynagrodzenia, on ją rozumie, tak? On widzi, jaki to ma wpływ na wartość jednostki. Nie musimy wchodzić w bezpośrednie rozliczenia z klientem, które mogą też powodować jakieś kwestie windykacyjne, sytuacje niesympatyczne i dla nas, i dla klienta, a dla nas jako dystrybutorów najzwyczajniej w świecie mogą decydować o tym, czy jest marża na tej sprzedaży, czy jej nie ma.
Czyli tak rygorystyczne stanowisko Komisji Nadzoru Finansowego pańskim zdaniem było błędem?
Nie mówię, że było błędem. Chodzi o to, żebyśmy teraz, bo ja nie patrzę na to, co było, patrzę na to, co do przodu. Jest potrzebne podejście KNF-u i Ministerstwa Finansów inne niż dotychczas, bardziej otwarte na rynek, patrząc na ten, jak ten rynek funkcjonuje i jak wprowadzić MIFID 2 z dbałością o klienta, ale też patrząc na biznes całego rynku. Pamiętajmy, że fundusze są odpowiedzialne za 35% obrotów na polskiej giełdzie. O tym nikt nie mówi.
A ja jednak chcę sięgnąć w przeszłość, bo historia jest nauczycielką życia, więc proszę mi wymienić teraz króciutko błędy tych czterech uczestników rynku. Nadzór, fundusze, dystrybutorzy, klienci.
Króciutko to się nie da. Klienci patrzą na fundusze jako na krótkotrwałe instrumenty, a nie portfelowo. My chcemy uczyć klientów, chociażby w naszej spółce, patrzenia na inwestycje portfelowo. Do tego też jest potrzebny taki sposób rozliczania. Dystrybutorzy. Minusy to było to, że jest cały czas za mała edukacja i dużym minusem było to, że wielu dystrybutorów, w wielu bankach sprzedaż odbywała się na bazie planów sprzedaży, co prowadziło często do mis-sellingu. Jeżeli chodzi o KNF, to KNF cały czas patrzy na zapisy MiFID-u i innych ustaw zbyt literalnie, a nie patrzy na to, jak ten rynek funkcjonuje. Na koniec dnia powinniśmy spojrzeć na to w ten sposób. Mamy do wprowadzenia pewne ramy prawne i po wprowadzeniu tych ram prawnych rynek powinien być lepszy, a nie gorszy.
I jeszcze błędy TFI.
Ale błędy <laughs> tak, no błędy TFI to jest, no nie wiem, błędy TFI, no błędy TFI to jest tak naprawdę uczestniczenie w tym całym systemie, tak, no bo to jest błąd TFI. Jeżeli spojrzymy sobie od strony ustawy, ustawa daje największe bezpieczeństwo klientom. Niektóre TFI myślę, że mogły być zbyt sprzedażowo podchodzić do pewnych rozwiązań, co oczywiście zawsze w tym systemie bankowym się znajduje i mieliśmy sytuację tak jak w zeszłym roku.
Marek Rybiec, prezes iWealth Management. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.